Siemaneczko, z tej strony Mazyr.pl, czy ze mną jest?
ashia123.
Tak, dzisiaj sobie zagramy w mapkę escape. Mam rację?
Tak. Jak zawsze.
Hihi. O, widzisz, moja fanka, moja fanka, ludzie, moja fanka, dobra. Mapa zrobiona w 100% przez Kaszanka 341, powodzenia, dobrze się rozglądaj. Zasady. Nie używamy modów i kodów, niszczymy tylko wełnę, a wszystkie kolory, nie niszczymy innych bloków i przedmiotów. Chcesz dokończyć?
Zbieramy to, co jest w skrzynkach. Diamenty oznaczone punktami. Jeden diament, jeden punkt.
Dobra. Czyli kto zbiera punkty? Ja, dobra, dzięki.
Aha. To ja wezmę zegarek.
Biorę sobie...
A.
Dobra, czekaj, oddam ci. Dobra, weź zegarek, ja biorę sobie 8 żarełka i jadimy z kurwami.
No. Wiem.
Serio, rozgląda się dobrze, bo tutaj jak nie... Czekaj, ja wrócę tam do pokoju. Się tam rozglądam... O, to jest brązowa wełna chyba.
Trochę mi się laguje. Nie wiem czemu.
Tak, gram na nowym całkowicie teksturpaku, więc...
Dzień.
No mi też się laguje, bo serwer jest u mnie postawiony, więc wiesz. To ja tu raczej powinienem pukać, a nie ty. Nie, to raczej drewno. O, to dokładnie postawiłem. Nie, nie ma żadnych skrzynek, ani nic.
Dobra, która... Przetrwanie grasz jak w normalnej mapie. Wyjście spowoduje koniec przygody.
Aha, to chyba jest takie, żeby sobie pójść na survivala i wszystko wyjebane. O, tu jest.
No tak, którą stronę idziemy teraz?
Tu jest wełna. Rozgląda się za wełną. Mam 3 diamenty. Mamy łącznie 4 diaksy.
No.
To jest matematycznie. To jest niby...
To jest wełna.
O, to weź ją rozwal, widzisz?
O, nie wchodź we mnie, proszę.
Spełnij swoje przeznaczenie.
Dobra, mam.
Co to jest naokoło nas, bo ja mam...
Skacz!
Ej, co to jest to naokoło nas?
Co, gdzie? No to nie wiem, nie wiem. Oj, sorry, sorry, sorry. Skaczemy? Ui. O, skrzynka.
O.
I mam diamenta.
No to bierz diamenta i jadimy. Tak, Asia nagrywa dzisiaj swój pierwszy odcinek. Wii!
O.
Może stawiać dźwignię. Nie wiesz, jak stworzyć...
Sorry.
Otworzyć drzwi, coś przegapiłeś? Masz dźwignię?
Nie, nie mam.
Jak to? A byłaś tam w skrzynce?
To czekaj, sprawdzę na górę, a ty sprawdź na dole, okej?
Dobrze. Na dole jest pusta skrzynka.
A, nie mogę wyjść dalej na górę, ale tu nie ma wełny, szukaj wełny.
Tak, za chwilę utonę. Tyle będzie z mojej wełny.
Łe, chłe. Ej, to są lochy.
W sumie to trochę odchodzą.
Chodź. No ale tam może być dźwignia. Czekaj, ja idę sprawdzić.
Czy mi się nie wydaje? Mi się wydaje, że coś pominęliśmy, wiesz?
Dźwignia i dwa diamenty. Nie.
Okej, wezmę do ciebie.
Ej, to najpierw idziemy na górę czy do lochów?
No może by się przydało to otworzyć te drzwi, wiesz?
Pyk. Teraz ty zbieraj.
Dobrze. Mamy łącznie, ile tam masz diamentów?
Ja trzy.
Ja mam 9. Zniszcz tutaj te lilie i co jest tam pod spodem, bo ja gram na nowym teksturze, więc wiesz.
Też gram i nie ogarniam tego teksturpaka. Dopiero ile? Pół godziny temu go zainstalowałam.
A ja dopiero teraz go sobie wrzuciłem i automatycznie zacząłem na nim grać od razu i nagrywać. No nie wydaje mi się, bo wełna się było 7 godzin, co nie? To co?
<laughs>
Zabieraj dźwignię, będziemy cheatować.
Nie, no dobra, nie cytuję.
No dobra, idziemy dalej. I co tu my mamy dalej? Dom właściciela lochu. No, widać, robi.
Ale lagi mam.
No się nie dziwię, ale czasami warto wejść do biedniejszego domu.
Dom właściciela lochów.
Tu wzięłaś tą dźwignię?
Tak, tak, stąd wzięłam.
Czyli ona tu była potrzebna.
Dobra. Dobra, idziemy.
Tu, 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 tu.
Chodź. Uuu. Wit. O. Chodź tutaj.
Gdzie ty tam? No wiedziałem, ty już szczytujesz, co nie? Ty już gdzieś tam wchodzisz.
Jak ci czuję? Chodź tutaj. Gdzie poszedłeś? Mazyr.
No jestem.
Chodź. I wełna mam. I skrzynka. Zobaczymy, co będzie.
Gdzie tam właśnie gdzieś tutaj?
Diamencik.
O.
O.
To weź tu diamenciki, tutaj się pozglądaj, a ja idę ogarnąć tę resztę.
O, mam. <laughs>
Co masz?
Tutaj jest przejście. Chodź.
To wiem, ale no, tym mamy tutaj ogarnąć.
Aha, dobra, to tam później pójdziemy.
To ja tu poogarniam chwilę.
Jaki citu?
Dlaczego ci tu?
Skąd wziąłeś dźwignię?
Co tu było?
Tu nie, nie zaglądałem jeszcze.
Nic, bo jest zbyt chciwy.
Nic, byłeś chciwy. <laughs> Lol.
Dzięki, wiesz. Aha, to są tylko takie, żeby mniejsze.
Musiałem się na chwilę zatrzymać, że... Ej, wypuść mnie!
Wykonałem 3 diamenty. Aha, to była... No...
Mazyr, proszę, wypuść mnie.
Co?
Już nie chcę tu siedzieć. Za długo już tu siedzę.
<laughs> Tak chamsko się patrzę, co nie?
Please. Dziękuję.
Uwięziona ashia. Które to było tam wprzód te... O Boże, 2 FPS-y. Nie wierzę, nienawidzę.
Ja nie wiem ile tam. Nie patrzę nawet. Dobra, idziemy.
No gdzie to jest?
No tu jakieś przejście niby było. Chodź tu. Mazyr. Tu.
Tu? O, ti, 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 tu.
Co to niby jest?
O.
Jaki tu.
To jest...
Lol.
Nie, to tabliczka tylko to.
To była przejście na drugą stronę.
Serio? Znaczy serio?
No.
Aleś się postara.
No i też nie wiedziałam, dobra, szukam dalej.
Aleś się postarała, ale się postarała. Aha, tu byłaś.
No cieszę, że to znalazłam. O Jezu. Przepraszam za to.
A weź popodskakuj, może coś jest tam wyżej.
A to byłam? Właśnie skakałam.
Chwilę wezmę i rozwalę te wszystkie obrazy, wiesz?
Nie.
Wiem, tak nie można. O, znalazłem coś.
Gdzie?
No tutaj byłaś, tu, tutaj, tutaj. Asia, popatrz.
To gdzie?
Tu, Asia!
O, cześć. W górę. Idziemy w górę.
Nakręcasz, co nie? Masz obraz? Normalnie ci się obraz nakręca ci normalnie, co nie?
Mi troszkę właśnie nie wiem czemu ladzę, ale to po następnym odcinku ogarnę o wełna. Więc za to przepraszam.
To powinno przy renderowaniu ujść. Powinno, nie jestem pewien.
W ogóle chciałam pozdrowić kolegę Geek Ninja i ciebie, bo użyczyłeś swoich programów na moje intro, a Geek Ninja mi to zrobił. Także...
Proszę bardzo, będzie się używać, co nie? Ja mam nadzieję.
No.
Nie, ja, znaczy ja nie miałem jakiegoś, ja nie miałem żadnego wkładu.
<laughs> To tam było, to rzuciłeś w programie, mi mówiłeś.
No. Nie. Nawet ja sam nie poznałem w tym samym dniu co ty.
<laughs> Dobra, idziemy.
Co ty tutaj masz?
O, nie mamy dźwigni.
A tu jest guzik.
Guzik, właśnie. Uważaj na pułapki. Bardzo uważaj.
Może iść.
Rozejrzyj się po zamku.
Spokojnie, najpierw. Jak mam iść po pułapki, jak chcę. O, uważaj tutaj, popatrz.
Zapis.
Tu już są cheaterskie te.
U!
Uważaj na pułapki, bo serio zginiesz.
Mam redstone'a.
Słuchaj, jest sprawa, bo że tu jest jedno łóżko, a nie ma nocy, to musimy tak. Mogę tak?
A co? Dobra, proszę.
Boże, jakie miało ten numer łóżko? Kurwa, dobra.
A wiesz, ja nie pamiętam.
Aha.
Ale fajny tekstur pack.
Dobra, słuchaj. Robimy tak, weź sobie, ja sobie wezmę game moda. Wezmę sobie łóżko. Gdzie jest łóżko? Boże, tutaj to jest niby mapka na jednego gracza, więc wiesz. Aha, okej.
Ej, to jest skarbiec, wiedziałeś o tym? Aha, to trzeba dać redstone'a później.
Asia, proszę cię.
Dobra.
Spokojnie, Asia, spokojnie.
Jestem.
Może tutaj powinniśmy mieć tego. Achievement. Boże. Tego checkpointa to ja dam team seed 16 tysięcy. I się połóż.
O, noc. Dobra, noc.
Dobranoc, miłych snów.
Karol pod poduchy i z pawki do... Co tam było? <laughs> Tak fajna rymowanka.
Nie chcę wiedzieć, co tam było, ale dobra. Jedziemy sobie.
Dobra, idziemy.
Tutaj uważnie, uważaj na ten, na pułapki, co nie?
A ja, pa, tu co odkryłam. Tu piszę skarbiec i niby tu mam dać jednego redstone'a, to dasz no?
Odsuń się, odsłoń, odsłoń, odsłoń. Odejdź, odejdź, odejdź!
No, dasz mam.
Tu jest pułapka. Nie wiem. Połóż tam może tego, ale... Spokojnie, cicho.
Dobra, biorę.
Nie wiem.
A.
Lol. I dałam. I help.
Asia, Asia, podejdź tu.
Lol.
Utknęłaś.
Help. No właśnie, bo to musiałam skoczyć i o to chodziło z tymi pułapkami, ale tam coś jest na dole.
Co ty kobieta robisz? No to zejdź tam na dół. Podejdź tu i rzuć mi wszystkie diaksy.
O, ten się martwi tylko o diamenty.
Nie, bo ty tam wszystko...
Łap, oj.
Albo tepnę cię do siebie.
Czekaj, o mam. Pojedynco. Ui, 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 ui.
Albo nie trzeba.
No.
Wyrzuć tu wszystkie... Wyrzuć po prostu wszystkie rzeczy, które tam są cenne. Żeby ich nie stracić. Ojoj.
Mięsko mi się najbardziej potrzebne.
A mi diamenty, bo to punkty są.
<laughs> Hełm, znaczy ten zbrojkę chyba nie muszę rzucać.
No to tam ten... No to co, jadymy, leć na dół.
Dobra.
Pomogę ci.
Ui, oła. Ej, tam była wełna, nie wiem czemu po drodze. Au. Auć.
Czyli jednak.
No, pułapka. Tam widziałam, nie wiem czemu wełnę widziałam. O, jak logam.
Ty się odrodziłaś niedaleko, co nie?
Dobra, jestem obok ciebie.
Ty gdzieś jesteś? O, słuchaj kobieta. Jest sprawa. Poczekaj tu. Podejdź. Proszę. No weź te rzeczy. Wzięłaś?
Właśnie nie widzę ich. Gdzie?
No tutaj masz już w ręce je. Mięso, a teraz masz diamenty.
Dopiero mięsko mi rzuciłeś. O, diamenty moje.
Słuchaj, Asia, weź tutaj. Uważaj.
Za dużo diamentów mi rzuciłeś.
18. No nie nie wchodź!
Ja muszę...
Nie wchodź! Kobieto!
Aha!
Chodź tu i wracaj tu.
<laughs> Ale to...
Wróć tu.
No.
O, i czekaj tu.
Sorry.
Muszę cię ponastraszyć.
Ogarnął.
La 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 la. Pierwszy raz podczas takiej małej ilości FPS nagrywam, no ale dobra. Co się nie robi dla hajsu.
Widzów.
<laughs>
Hajsu, widzów.
Hajsu z YouTube'a.
Na ziemniaki.
Nie wiem, że ja dirt zbieram, serio, Mazyr.
Patrzę się tu.
No nie wiem, myślałem, że to wełna.
Ogólnie się cieszę do mojego pierwszego odcinka.
No widzisz. Słuchaj, Asia, no to co? Idziemy dalej, co nie? Jadimi.
No.
Jadimi, co tu może jeszcze być? Po kolei.
Ej, tu, patrz, patrz. Tu jest jakieś przejście, ale tu.
Co? To weź, czekaj, ja ci rzucę 3 diamenty te moje, co tu mam. Co tam znalazłem.
To ty miałeś więcej diamentów ode mnie, dobra, mam.
No nie gadaj. <laughs>
Co?
Że miałem więcej diamentów. Masz te diamenty?
Bo ty chyba, bo ja miałam chyba 9. Chyba ty masz, bo ja mam dalej 18. O.
No to trzymaj, ja się odsunę na wszelki wypadek.
No, jakie lagi, no.
Dobra, masz. Ja tam idę na dół. Czekaj, czy tam jest w ogóle do góry tutaj? Poczekaj, najpierw zobaczę tutaj do góry.
Sprawdzimy. Wełna! To jest wełna, wiesz o tym? Jakie lagi. Really?
To jest wełna?
No wełna, wełna, zniszczą wełnę. Ej, to jest jakieś o, skrzynka.
Light color.
Aj, jest proszę. Jeden diament i redstone, no to się nam przyda jeszcze redstone.
Kurka wodna, no już brałem. Dobra.
Aj, dobra, sorry. Oddać ci?
Palimy gumę. Dobra, ja idę zobaczyć tam na dół, a ty tu poczekaj, co nie? Zobaczymy, co tam na dole jest.
Dobra. Dobra.
Jeżeli tam chce przejście, to to jest jakiś trolling. Się boję najbardziej, że będziemy musieli skakać, wiesz?
O, dobra, to czekam.
Przy takich... Co potrzebujesz? Trzy czerwonych klocków. Nie masz ich, to idziesz szukaj za.
Ja mam jeden czerwony, ja poszłam na górę. Skrzynia? Lol. Spiszemy skrzynię.
Dobra. Mamy już 15 minut, jeszcze z 5 minut ponagrywamy i wiesz.
Kończymy na dziś.
No, 20 minut nagrywania maksymalnie. Nie chcę więcej.
Dobra, patrz. No, bo potem nie mamy tematu do rozmawiania i takie tam.
Tak. A nie nagramy 40-minutowy odcinek.
Ej, a tu nie trzeba czasami dać redstone, no mi się wydaje. Tak teraz myślę.
Tak teraz myślę, że zostawiłeś redstone diament, co nie?
Ty, a gdzie to była skrzynka?
Tutaj jak jest ten schodek, co nie? To jest ten schodek. To jest ta dziurka piesga, taka ładna szparka i za nią jest skrzynka.
Aha! Boże.
Słuchaj, wiesz co, zrobiłeś największy błąd.
Dobra, idziemy. No i to teraz?
Słuchaj, musisz zejść na dół jeszcze ze mną, no to jest pewne.
Dobra, idę na dół. No.
Może boisz się tych lagów. Już wszystko wyjdzie na jaw, co?
Też się boję.
Teraz nie.
I co tam na dół?
Podejdź tutaj, zeskocz tam z powrotem, weź redstone'a i mi go rzuć z powrotem. Znaczy, daj mi swoje diamenty.
Ja mam tam skoczyć, ale to dam redstone'a.
Daj diamenty najpierw, daj najpierw diamenty, daj najpierw diamenty i mi też wszystko, co tam masz, żeby to tego nie stracić.
I co, gdzie mam tu położyć znowu tego redstone'a?
No redstone'a co tu stawiałaś?
No ale postawiłam wcześniej.
A ten to co, pies?
Widzisz? No, położyłam tu go wcześniej przecież.
No, a mamy go położyć gdzie indziej. I odejmij całego redstone'a, jakiego masz.
<gasps> Ups.
No masz redstone'a w ręce.
No mam jednego. Łap.
A gdzie drugi?
Leciał.
No ty kobieto, rozszarpie.
Nie. Jezu, on nie ogarniałem. Ła, nie bij mnie. No, łap to.
To tam masz chyba jeszcze jednego, jak widziałem dobrze.
No. Ile masz redstone?
Trzy.
Wróciłam?
Teraz możesz się zabić, bo tutaj się zespawnisz.
O. Ui.
I believe I can fly.
Ej. Moje, że... Aha, już. Właśnie. Dobra, jestem.
I schodź tu na dół. Tutaj na dół.
Tam gdzie piszę niby ten, przejście.
Tak, tutaj. I tu były potrzebne 3 redstone, żeby tutaj otworzyć te drzwiczki ładnie, pięknie.
Co tu piszę? Do przejścia potrzebuję trzech serca. Nie masz ich, to źle przeszukałeś zamek.
O ja pierniczę! Wybierz właściwą drogę. Kolor potworów ci pomoże. 1 Enderman, 2 szkielet, 3 Creeper. What the fuck?
O, diament. Oj.
No tak, kręć, wiem, że to lubisz, ale no.
<laughs> Najlepiej. Wybierz właściwą drogę.
No jeszcze z 4 minuty nagrywania.
Kolor potworów ci pomoże. Pierwszy Enderman, drugi szkielet, trzeci Creeper. I co teraz?
Czyli Enderman jest czarny, drugi jest szkielet, 3 Creeper, drugi. Czek tutaj, tędy.
Szkielet. Dobra, idziemy na pierwszą, którą wybrałeś.
Idź, idź zginąć tam idzie.
No, czemu ty u mnie latasz? Uważaj. Zginąłeś?
Nie.
Co to było? Lol.
Woda.
Aha, to była woda.
No ty.
Dobra, idę. Idę za tobą. Jakie lagi.
No trzeba wytrwać jeszcze te parę minut. Jedynie dlatego, że ja żebym sobie ponagrywał, ale
No niestety. O!
parę osób chodzi z mikrofonu.
Ile to? <laughs> 12 razy 9. Jedna odpowiedź jest prawdziwa, że cię zabije. To 8?
No nie.
A, no. Co?
Matematykę zawsze miałem pozytywne oceny.
Ale fajny klocek to wygląda.
Wiesz, jak ja na całkowicie rozwalonym teksturpaku, więc wiesz.
Ja tam będę musiała poczytać o tym teksturpaku, bo nie ogarniam go.
Też będę sobie musiał wejść w te, wiesz, całkowite ustawienia, wiesz. Słyszysz mnie?
Ej, to jest wełna!
No więc zabierz tam tą wełnę i ja wiem z wami. Tak, ja pozbieraj tam wełnę i... Oh no, labiryncik.
No, co za żal. Zniszczyłam wełnę i ją niechcąco postawiłam.
Oh no, jak śmiałaś.
<laughs>
Teraz cię czeka pogrom w piekle. Czerwona...
O, trzy diamenty były.
To fajnie, no to zbieraj diamencik.
Widzisz, warto niszczyć wełnę.
Ile masz diamencików?
4, bo ty mi wziąłeś resztą.
Ja mam 27.
No bo ty wziąłeś resztą.
Chyba tam maksymalnie jest 63 albo 64, mówię się.
Już mogę. Witam. Labirynt.
Tak, przeszukuj go całego, najważniejsze. Przeszukuj go, nie, ja nie szukam wyjścia, bo wyjście będzie najłatwiejsze do znalezienia, mi się wydaje.
O, mam! I 16 mięska.
Tylko ja tu...
Zapis. Mamy tu zapisać o wełna.
Nie, ja tam nie wyszedłem. O, mówię...
Nie, wysłałam.
Z początek ci.
Uj.
Co, wyszłaś już?
No? Tą stroną. To były te diamenty i mięsko.
Ty czy ty? Dobra, jadymy bez zapisu.
Słuchajcie, no to co? Jeszcze chwilę. Aż mamy około 18,5 minuty.
Oj, też niedługo kończymy. Co piszę? Zwiedzamy piramidy 2 złote. 2 dolary. O, o.
Wejście na szczyt piramidy 1 zł tak. No rozwal tam to.
Czekaj.
Koni hajs, ja tutaj obstawiam, czy nikt nie idzie. No jedzie.
Dwa diamenty.
Masz? Masz cały hajs?
No,
To wychodzimy, dobra, nas tu nie było.
<laughs> no właśnie.
Ja przechodzę tu przez całość i patrzę, co jest za tymi drzwiami.
Tu.
Serio, akurat teraz musiał mi się...
Lo. I grobowiec faraona.
Akurat teraz jak mam zagowanego kompa, musiała mi się wyszukiwarka w komputerze włączyć. Internetowa.
To z powodu remontu przepraszamy.
Ojej.
Drabiny?
Proszę?
To piszę, mam drabiny.
To fajnie, ale tu patrzę. Pola Marysi. Nie palić, nie ścinać cygary.
To jest tak, gdzie ty poszłeś?
Wzdłuż.
Ej, chodź tu, bo tu jest jakaś tam droga.
Dobrze, no to idziemy, sprawdzimy to. Albo czekaj, mamy 21 minutę, chodź tutaj na pole Marysi.
Pola Marysi.
Może 4 FPS, nie wiem. No chodź tu, zamknij drzwi, zamknij wszystkie drzwi, drzwi zamknij wszystkie.
To co, kończymy?
I stań tutaj z tej strony, tak samo jak i ja.
Wszystkie drzwi?
I stań tak, o. Tak, po drugiej stronie tu, o. I teraz możemy się ładnie pożegnać, bo jest 20 minut już nagrania.
Aha.
Więc co, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, zapraszam na kanał ashi i miłego dnia. Asia, coś chcesz dodać?
Tak dużo ciekawego nic nie mam do powiedzenia.
Nie, powiedz coś ładnego, subskrybuj, bo ten pierwszy raz, no czekamy na to, ashi, czekamy.
No, ale chodźcie na mój kanał, czekam na wasze opinie, czy... Opinie? No, opinie. No i piszę, czy podoba wam się taka seria, czy nie.
Czy ma 20 okiem, czy nie, raczej bym myślał, że tak, no ale dobra.
No.
Czy jestem, nie wiem, wiadromyjem, miotłem i jakimś mopogłowem. No, to co, zapraszamy na kanał ashi. Ashi, zapraszasz na kogoś kanał?
Każdego zapraszamy.
Tak, zapraszamy na kanał Rypa Ninja. Bo Mazyr jest youtuberem i nie zasługuje na to, żeby ja się go zaprosiła na swój kanał.
<laughs>
Tak, więc, no, co tu jeszcze powiedzieć? Jesteśmy powiedzieć. No, cześć, pa, pa, pa,
Tak. Pa. Pa.
pa.